Witam, chciałem Wam dzisiaj zaprezentować koncepcję prostego przełącznika anten zdalnego, sterowanego z telefonu komórkowego. Do tego celu wykorzystam puszkę elektryczną, prostą puszkę elektryczną hermetyczną. Oczywiście trzy gniazda UC1, przekaźnik często stosowany przy modułach ESP czy do sterowania poprzez Arduino. Stary zasilacz od telefonu Nokia, który nie wykorzystuje, 5V, z małym obciążeniem prądowym, ale do tego celu bardzo dobrze się nadaje. I gniazdko sterowane poprzez telefon komórkowy i aplikację odpowiednią, tak żebym mógł zdalnie przełączać anteny pomiędzy moim radioszakiem a kuchnią, gdzie mam również zainstalowany transceiver UKF i chcę przełączać anteny UKF pomiędzy dwoma urządzeniami. Mieć odsłuch w domu, kiedy się znajduję w pomieszczeniach i w moim radioszaku zlokalizowanym obok. Antena, kabel antenowy od anteny 2x5 ósmych jest sprowadzony na strych i tam potrzebuję przełączać pomiędzy dwiema antenami, dwoma pomieszczeniami w moim domu. Koncepcja dosyć prosta. Wprost zasilacz będzie przełączał przekaźnikiem, który będzie sterował jedną z anten z wykorzystaniem właśnie wyłącznika zdalnego. Gniazdko zdalne można kupić dosyć tanio w większości sklepów czy na jakichś aukcjach internetowych. Być może pod filmem przykładowy link zamieszczę, żebyście mogli skorzystać. A koszt takiego urządzenia no bardzo niewielki, takiego przełącznika. Puszka w okolicach 8-10 zł. Tyle mnie kosztowała. Jeżeli chodzi o zasilacz, no to miałem, także ten koszt zasilacza mi akurat odpada. Koszt trzech gniazd UC1, przekaźnika pojedynczego i przełącznika, którego koszt obecnie to jest w okolicach no, od najprostszych rozwiązań 30 kilku złotych do powiedzmy 50 złotych. Także koszt takiego przełącznika zdalnego to no niespełna pewno 80 zł, tak z gruba licząc. A urządzenie bardzo przydatne, można przełączać nawet gdzieś z lokalizacji bardzo odległej, ponieważ działa to przez sieć komórkową, oczywiście taka aplikacja. Także myślę, że ciekawe rozwiązanie, nawet w przypadku stacji remote może być taki przełącznik przydatny. I zmontowany przełącznik. Mamy tutaj, nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo trochę ciemno, połączone masy, dwie anteny z radioszaku i z kuchni, z mojego pokoju i antena sprowadzona po maszcie, sprowadzona na strych na dół. Troszeczkę zmieniła się koncepcja, nie włożyłem ostatecznie przekaźnika z Arduino czy sterowanego, przystosowanego do modułu ESP, ale prosty przekaźnik zasilany tutaj spięty na stałe, sygnał sterujący przekaźnika, postaram się wyostrzyć, ok. Podpięty na stałe jednym przewodem, środkowy minus, plus, spięty z sygnałem wejściowym na stałe, więc jeżeli włączę przełącznik, tutaj jeszcze podłączenie kabli poszczególnych anten do trzech wyjść, czyli tak zwane żyły gorące z gniazd UC1 podłączone do wyjść przekaźnika. Przekaźnik włącz, wyłącz. Do tego mamy nasz zasilacz z telefonu Nokia i sterownik gniazdkowy, zdalny, sterowany ze smartfona. Ja go tutaj zasymuluję ręcznie. Włączony, wyłączony. I widać na przekaźniku będzie diody. W momencie, kiedy zostanie załączony przekaźnik i przełączona antena, to się zapala dioda. Taki wyłącznik można sterować bezpośrednio z telefonu i przełączać sobie zdalnie anteny. Mogą być zamontowane na maszcie, tylko trzeba doprowadzić napięcie zasilania. W tym momencie 5 V u mnie. Albo na zewnątrz budynku taki przełącznik można sobie w puszce hermetycznej zainstalować. Dziękuję. Mam nadzieję, że ta prosta idea, ten prosty pomysł przyda się komuś, będzie mógł w łatwiejszy sposób przełączać swoje anteny KF czy UKF. Oczywiście to jest wykonanie takie tymczasowe, można te przewody skrócić, można to zrobić bardziej estetycznie. Ja zamknę tutaj sobie tą puszkę hermetyczną, przeprowadzę normalnie przewód przez dedykowany otwór I taki wyłącznik będzie mi sterował antenami.
Na pewno rozmawialiśmy, tylko ja nie dam głowy, czy na FM-ie, czy na KF-ie, ale to na pewno i też się tutaj nie udzielał, natomiast znak twój tak pamiętam i sobie wejdę do mojego konta, ale jednak
Test przełącznika. Ten sam sygnał z anteną włączoną. 145 625, przemiennik. Proszę zwrócić uwagę na wskaźnik.
albo nie zapisałem, albo po prostu na
I antena wyłączona.
to jest oryginalny i to
Robię to z mojego telefonu, także będzie poskładany film, bo z tego samego telefonu załączam i wyłączam antenę.
miałem. Czekam na a na razie jest taka,
Więc w tej chwili antena wyłączona i jeszcze raz antena włączona
no. Półtora roku, a na samym dopiero
na zasilanie tutaj właśnie
tylko pół roku robię, więc też jestem młody względem, że tak powiem, kolegów, którzy mają zdecydowanie większe doświadczenie w pracy za radiem.
do urządzenia w RadioShacku. Dziękuję za film, dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i do następnych ciekawych filmów. Zapraszam.
Nie, wiesz co, na pewno.